Do internetu wyciekły epickie sceny spoilerujące dalszą część sezonu WandaVision i chcielibyśmy z wami dzisiaj o tym porozmawiać, co nam się podoba w tych scenach i czego oczekujemy dalej. No to co, chłopaki, w pierwszej scenie mamy nawiązanie już do wcześniejszego teasera sneak peek, kiedy to Vision wychodzi z portalu i mówi do ludzi People needs help. No i co o tym
No,
Mhm.
sądzicie, kurczę? Jest to bardzo przełomowa scena.
No, bardzo, bardzo spoiluje następną fabułę.
no. Tak,
W następnych odcinków, tak
Jeszcze...
widać, że on, sądzę, że on może jakby mówić, że potrzebują pomocy, że nie wiem, że coś Wanda im zrobi, ale nie wiem.
mi się wydaje przynajmniej.
Czy może ogólnie o to całe Westview.
Może dowiedział się, kto będzie jakimś ich ogromnym przeciwnikiem.
No...
Mhm.
Dlatego.
Może na przykład, nie wiem, dowiedział się, że jest tam gdzieś Mephisto czy coś.
Może tak.
A może on mówi, że chodzi, że ludzie, w sensie, że ci ludzie z Westview, nie że wszyscy ludzie, tylko że może ci ludzie z Westview potrzebują pomocy.
No. Mhm.
No nie wiem, ciekawe
No może.
Tak, tego nie wiemy.
to.
Ale mamy przecież przyciąganie przez portal. W kolejnym etapie sceny Visiona przyciąga ta
No, w sensie przez tą barierę.
Tak.
bariera. Nie wiemy, czy to dzieło Wandy, czy to przez Wandę, czy to sama bariera go wciąga.
Pole siłowe.
I to jest właśnie też zagwozdka. Bo myślę, że...
Myślę jednak, że właśnie to jest Wanda, ponieważ jakby on się tak w takie kawałeczki trochę zamienia, jakby powoli go wyciągało, on przekazał tą swoją informację i on ponownie powróci.
Mhm.
A ja myślę, że to jednak nie
Tak, że go wciągnie.
Może tak.
jest Wanda i myślę, że to bariera.
Też sądzę, że to może nie być Wanda, bo jak tam później dalej ten, no, Billy mówi do Wandy, że właśnie, że tata potrzebuje pomocy, coś takiego. I
Tak, a właśnie, to
No może.
więc sądzę, że to może być ten.
już kolejna scena. Tak, już w sumie możemy przejść do tej sceny, kiedy to właśnie mamy ten halloweenowe przyjęcie. Tak jak wspomniałeś, ten Billy przychodzi do Wandy.
Mhm.
Ale w kolejnej części widzimy Quicksilvera. I to dosyć nam
No tak.
Tak.
znanego.
Z X-Menów od Foxa.
Ale grający Tak, z X-Menów.
O, no, Evan Peters, tak się chyba nazywa.
Więc jest to masywny spoiler do epizodu 5 bądź 6, raczej 6.
Też sądzę, że raczej szóstego.
I co może...
Możemy jeszcze tu powiedzieć, że mamy pierwsze powiązanie do multiversum. Już zaczyna się czwarta faza, weszła już w życie. W zasadzie to wejdzie dopiero, ale to już mamy oficjalnie potwierdzone.
Mhm.
I no cóż, czekać tylko na więcej multiversum.
Mhm. I jeszcze jak właśnie... Jestem po prostu ciekaw, jakby co miał dać taki Quicksilver, że... Bo nie wiem, bo ja bym zrozumiał, jeżeli to by był Quicksilver ten, którego ona znała, że jakby go sobie ożywiła, tak samo jak Visiona, ale no właśnie ten.
Tak, ten z Age of Ultron.
Ale tutaj widzimy innego Quicksilvera, więc tu jestem zdziwiony naprawdę, co to ma dać.
No właśnie.
Szczerze, na początku nawet go nie poznałem, że to jest Quicksilver.
No on tutaj, on ma w sumie, on ma tutaj troszeczkę strój jak z Age of Ultron, ale no
Tak, bo on wygląda zupełnie inaczej.
Mhm.
inny aktor jest.
Ale nie do końca.
Nie do końca, no, nie do końca.
Właśnie, może w świecie Wandy on nie będzie miał swoich mocy, nie wiemy też tego.
I
To by było trochę
Ale...
on się strasznie dziwnie zachowuje, że chyba czuje, że twój mąż może umrzeć podwójnie, coś takiego.
dziwne. Mhm. No jest to na pewno tajemnicze, zagadkowe.
I to jest dziwne. No.
Przynajmniej ta scena bardzo jest zagadkowa dla nas, żeby ją
No właśnie, i jeszcze
Dokładnie.
rozszyfrować.
co do Quicksilvera, to dalej jak no, Samuel L. Jackson, czyli Nick Fury, opowiada właśnie o tej karcie, która się tam nazywa Quicksilver, tak?
Karcie, która nazywa się Quicksilver.
No i on to opowiada w reklamie, jak w tych poprzednich odcinkach
Tak, w sitcomie.
i tutaj widzimy, nie wiem, czy to jest może przez jakby złe to nagrywanie, bo tam też to jest w słabej jakości i tak dalej, że ten ekran jest taki zakrzywiony. Wiecie, jak tak jak były stare telewizory, bo format jest już inny zupełnie. Czy to jest specjalnie, czy to jest tak właśnie błąd tego nagrywania, czy coś.
No, dzięki tym spoilerom naprawdę dosyć fajnie to jest widać rozbudowane i miejmy nadzieję, że ten serial będzie jednym z najlepszych seriali MCU, bo zapowiada się epicko te dalsze odcinki.
Mhm. Tak, zdecydowanie.
Jak na razie to chyba będzie najlepszy. Już jest najlepszy.
No bo jedyny.
No, jedyny na razie. No, na razie jedyny, więc najlepszy.
Tak. Chociaż spodziewałem się po tym serialu o wiele mniej niż na razie dostaliśmy.
No.
A zapowiada się jeszcze więcej.
Ja też. Ja na początku nie czekałem na ten serial. Bardziej czekałem chyba na Lokiego. A teraz to tak patrzę, że po prostu mózg mi wybucha od każdego odcinka, od każdego spoilera.
Tak.
Każdy odcinek coraz bardziej zachęca do oglądania, tak, do oglądania
I tylko czekać na więcej.
Mhm.
więcej jakichś teorii, tworzenia innych takich. Naprawdę jest świetnie nakręcone według mnie, jeżeli chodzi o takie
Tak.
Dokładnie.
wciągające cliffhangery, te pod koniec takie, że niby już się rozwija akcja, a jednak koniec odcinka, bo odcinek trwa tylko 30 czy tam 20 minut.
Mhm. Tak, aj. To wtedy jest taki, ja już liczę, że oni coś dalej opowiedzą, a to takie, a koniec odcinka.
Tak. I koniec. No niestety, no.
No.
No to co, chłopaki, bo spot jest krótki, nieoficjalny. Na tym chyba zakończymy dzisiejszy odcinek.
Myślę, że zapewne będzie się tutaj przewijać w tle te urywki.
Tak.
Tak.
Tak, to będziecie mogli je sobie poanalizować i
Także zachęcamy Was do obejrzenia tego na YouTubie, a także do subskrypcji naszego kanału, zostawienia łapki w górę i dzwoneczka.
I komentarze.
I
na inne materiały.
zapraszamy Was dzisiaj na live na godzinę 18.
I na inne nasze materiały też z WandaVision.
No i ogólnie wszystkie.
Analizowaliśmy na live'ach wcześniejsze odcinki i tak dalej, więc
No, tak.
Także siema.
siema.
Trzymajcie się, cześć.